Many times. Tylko piach. I'm not singing it.
Sing it.
No.
Małgosia ma piosenkę, ale nie śpiewać.
Nie ma, nie ma wody na pustyni, a wielbłądy nie chcą dalej iść. Czołgać się już dłużej nie mam siły, o jak bardzo, bardzo chce się pić. Pić. Nasza karawana w piach się wciska, to nie w niej jak stutonowa łódź. Nasz kapelmistrz patrzy na nas z bliska, brudne włosy stoją mu jak drut. Nasz kapelmistrz pije stare wino, w oczach jego widzę dziki blask.
Dzisiaj rano idziemy do spacer, góry spacer. Jak się mówi hike?
This is for you, Daddy.
Sorry, how do you say hike? Chodzenie po górę? Chodzenie po górę. Dzisiaj bardzo piękne lokalizacje. Dużo góra tutaj. fourteen thousand feet. jeden cztery zero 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 feet. Nie wiem metrów, ale piękna, piękny dzień. Zimno, ale nie bardzo zimno. Śnieg, ale nie dużo śnieg. Wszystko dobrze.
I took my love and I took it down. I climbed a mountain and I turned around. And I saw my reflection in the snow-covered hills till the landslide brought me down. Oh, mirror in the sky, what is love? Can the child within my heart rise above?
Wczoraj noc ma fajny czas pływać. W hotelu basen jest bardzo gorąco, bardzo fajne, ciepło. I ma hot tub, trzy hot tub też. I bardzo tanie tutaj w hotelu, bardzo tanie i bardzo piękne lokalizacje. Jest teraz trzy godziny daleko mój dom, ale bardzo inny.
Can I sail through the changing ocean tides? Can I handle the seasons of my life?
Mm-mm, I don't know. Mm-mm, mm-mm. Well, I've been afraid of changing, 'cause I built my life around you. But time makes you bolder. Children get older, and I'm getting older too. So I've been afraid of changing, 'cause I, I built my life around you.
Teraz dużo mgła, teraz mgła jest nowe słowo. Ja lubię słowo mgła.
But time makes you bolder. Children get older, and I'm getting older too. I'm getting older too.
Okej, teraz spacer dziesięć minut do Kręgle. W moim hotelu tutaj. Kręgle bardzo blisko tutaj. Jest bardzo małe miasto tutaj. Tylko jedno dużo ulica i wszystko jedno dużo ulica. Piękne góry. Blisko. Valley. Jak się mówi valley, Małgorzatka?
Just like the white-winged dove sings a song, sounds like she's singing. Ooh, ooh, ooh. Just like the white-winged dove sings a song, sounds like she's singing.
Mój ulubiony kręgle film jest Big Lebowski. Bardzo fajny film.
Ooh.
Yes! Oh, you got it up there? Nice.
Then the days go by like a strand in the wind, in the web that is my own. I begin again. Said to my friend, Baby, nothing else matters. He was no more.
Moje marzenie jest robić dwa zero zero. Jak się mówi dwieście? dwadzieścia? dwieście?
Then baby, then when he broken hearted, something within him.
Tylko dwa dni tutaj, nowe miasto i ma dużo koleżanka, kolegi. Pani tutaj jest pani Lithuania. Jak się mówi Lithuania? Pani jest Litwa i pani jest Amerykaninem i bardzo fajnie rozmawiać, bardzo fajne ludzi. I ja, ja oczywiście mówię, ja kocham Polskę i <laughs> fajny czas. I
Just like the white winged dove sings songs like she's singing. Ooh, baby, ooh, ooh. Just like the white winged dove.
jeden raz ja i moja rodzina idziemy do Montana i boom! Um, jeleń też. Jeleń zmarł i mój samochód zmarł też. I rodzince wszystko dobrze, nie ma problem, nie boli, ale bardzo uwaga i scary.
Loving you isn't the right thing to do. How can I ever change things that I feel? If I could, baby, I'd give you my world. How can I, when you won't take it from me?
Okej, teraz idziemy do obiad, kolacja. Kolacja, idziemy do kolacja w moim hotelu, tam i kolacja, tam. Moje ulubione jedzenie jest meksykańskie. Ja kocham Mexican jedzenie. O, jest bardzo, bardzo dobre. Burritos, nachos, tacos. Ja kocham salsa, ja kocham mięso. Bardzo fajne.
You can go your own way.
To jest
Go your own way. You can call it another lonely day. You Go your own way. Go your own way. Tell me why everything turned around.
Colorado jest bardzo fajne lokalizacji, state. Colorado ma góry i też ma piosenki. Jak się mówi sand? Piasek. Piasek? Piasek, jak piesek. Piasek. Ma dużo piasek tutaj. Tylko jeden lokalizacji ma dużo, dużo piasek. Bardzo fajne. Pierwszy raz ja idziemy tutaj i fajne. Pięć godzin daleko mój dom tutaj. Ale jeden godzina daleko, jeden i pół godziny daleko mój hotel teraz.
So I'm back to the velvet underground, back to the floor that I love, to a room with some lace and paper flowers, back to the gypsy that I was, to the gypsy that I was.
Tylko jedną lokalizację ma, jak się mówi sand?
Piasek.
Piasek, ma piasek. Colorado ma. Bardzo piękne tutaj. Spokojno, bardzo cicho tutaj.
And it all comes down to you. Well, you know that it does when lightning strike. Maybe once, maybe twice. Oh, and it lights up the night. And you see your gypsy. You see your gypsy.
The sand.
I see.
Oh. This is what Mom used to sing.
What? Jeszcze nie, tam jeszcze musi dojść do refrenu.
We can walk.
Dzień dobry, Polska.
La, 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 la.
Sand.
La, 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 la. Pustynia wciąga nas od głowy do pięt, wypala oczy, suszy ciało i krew. I tylko tra, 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 zgrzyta w zębach piach. Słońce opala brzuchy, jak tarmosi nasze ciuchy. La, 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 la.
Oh, no, this is where I was walking around. Sand.
Tylko piach! Suchy piach! Tylko piach! Suchy piach! Tylko piach! Suchy, suchy, suchy!
Tutaj jest bardzo zimno, bardzo zimno i dużo chude wiatr, dużo wiatr teraz i o mój Boże, wczoraj jest fajny dzień, jest zimno, ale tutaj jest bardzo zimno. Uff. <laughs> Ale ma dużo słońca. Oczywiście Colorado ma dużo słońca, ale zimno tutaj.
Nie ma, nie ma wody na pustyni,
O wow, jest bardzo wysoko tutaj.
a przed nami jeszcze drogi szmat. Czyja to jest kara, kogo wina, że czołgamy się już tyle lat? Nasz kapelmistrz pije stare wino, w oczach jego widzę dziki blask. Spił się już dokładnie tak jak świnia i po tyłkach batem bije nas.
To the gypsy that remains, who faces freedom with a little fear. I have no fear.
To protect and respect all the plants and animals.
To protect and respect all the plants and animals.
This is yours. This is yours. Give me one second. Stick around with me for one more second. Your books are yours to keep as well.
Have only love, and if I was a child, then the child was enough, enough for me to love, enough to Love, she is dancing away from you now.
Clean even. Oh, that's
She was just a wish, she was just a wish, and a memory is all that is left for you now. You see your gypsy. Oh, you see your
Wczoraj kolacja jest bardzo dobra i jest teraz dzisiaj sam obiad teraz jedzenia. Fajitas bardzo, bardzo dobre, tanie. Ja i Małgosia tylko kupić jeden jedzenia i pół i pół. Żabka ma drużyna, kręgle, kręgle drużyna żabka. Drugi dzień kręgle, drugi dzień bardzo fajny. Yes!
Calling out your name, calling out your name. Can you hear me calling out your name? You know that I'm falling and I don't know what to say. I speak a little louder, I'll even shout. You know that I'm proud and I can't get the words out. Oh, I wanna be with you everywhere. Oh, I wanna be with you everywhere. Something's happening, happening to me. My friends say I'm acting peculiarly. Come along, baby, we better make a start. You better make it soon before you break my heart. Oh, I wanna be with you everywhere. Oh, I wanna be with you everywhere. Can you hear me calling out your name? You know that I'm falling and I don't know what to say. Oh, come along, baby, we better make a start. You better make it soon before you break my heart. Oh, I wanna be with you everywhere. Oh, I wanna be with you everywhere. Oh, I wanna be with you everywhere. Oh.